O toksycznym wstydzie właśnie dzisiaj rozmawiać będziemy, a gościem Państwa i moim jest Anna Czyżewska, psycholog i terapeutka z Centrum Psychoterapii Integratywnej. Witaj, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Wstyd, no takie ludzkie uczucie, jeżeli ktoś sobie na nie pozwala, no bo żyjemy też w takich czasach trochę bezwstydnych, w związku z tym wydawać by się mogło, że są ludzie, którzy wstydu nie mają, ale są terapeuci, jak tak sięgnąłem do różnych publikacji, którzy wręcz uważają, że wstyd to jedna z najbardziej destruktywnych sił w życiu. I to, ale nie każdy. No bo ten, który mamy jakoś tak immanentnie, jako taką zdolność do zachowywania granic, do pewnej, do pewnej intymności, no to jest coś naturalnego i pożądanego wręcz. Natomiast ten, który jest naturalnym uczuciem, bywa, że jest zastępowany przez coś absolutnie toksycznego, co uniemożliwia funkcjonowanie. I no to jest taki wstyd już toksyczny, który, który
Znaczy wstydu w jakiś sposób uczymy się w, w dzieciństwie na skutek reakcji na różne nasze zachowania przez osoby ważne, czyli, czyli naszych rodziców, nauczycieli, wujków, no, jakieś takie osoby, które mają dla nas znaczenie i które w różnych sytuacjach, kiedy jakoś się zachowujemy, nas zawstydzają. Czyli można powiedzieć, że z taką predyspozycją uczuciową człowiek się rodzi, tak? Natomiast to, w jaki sposób później to się rozwinie, zależy bardzo dużo od tego, jak reagują na nas nasi rodzice. <clears throat> Na przykład dzieci, jak wiadomo, w okolicach czwartego i piątego roku życia bardzo, bardzo lubią pokazywać swoje pupy, <laughs> że nie wspomnę innych częściach ciała intymnych. Uwielbiają dziewczynki podnosić spódniczki do góry na przykład, prawda, czy jakieś tam, nie wiem, chłopcy lubią na przykład, jak przyjdą goście do domu, to, to, to na przykład najfajniejszym zachowaniem jest rozebranie się przy wszystkich gościach i w ten sposób um, dzieci, tak, dzieci nas zawstydzają, a my zawstydzamy dzieci, prawda?
anatomia porównawcza.
<laughs> Upominając je i, i jeśli oczywiście, um, oczywiście, że nie chodzi o to, żeby dziecku powiedzieć, że rozbieranie się w miejscu publicznym to nic takiego, <clears throat> ale jeśli nasza, bo, no bo jednak jeśli żyjemy w społeczeństwie takim jak nasze, no to z założenia w miejscach publicznych nie chodzimy nago, prawda, i nie zdejmujemy żadnych <laughs> części intymnych naszej garderoby. Ale chodzi o to, w jaki sposób to zrobimy, prawda? Jeżeli na spokojnie zareagujemy,